Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w te upalne dni, a słowo dzisiejsze to szorstko. Zaintrygowało mnie to słowo i sięgnąłem do greckiego tekstu, i okazało się, że w Biblii Tysiąclecia mamy to przełożone jak przełożone trudno się mówi, ale gdy sięgnąłem do oryginału, okazało się, że uczniowie nie zabraniali szorstko ale okazywali im swój honor, okazywali im swój autorytet. Można powiedzieć, wywyższali się przed nimi, pokazując, że to oni mają władzę dopuszczać lub nie dopuszczać dzieci do Jezusa. Przerażające przeszły mnie ciarki po plecach, bo to czysty klerykalizm, który po prostu apostołowie okazywali tym, którzy do Jezusa przyprowadzali swoje dzieci to oni wywyższali się nad Jezusa i decydowali za Niego, kto ma być dopuszczony do Boga, a kto nie. Mądremu dojść po słowie, z tym nas wszystkich zostawiam i módlmy się dalej tym słowem, aby ono w nas pracowało. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I za nie zapomnijcie, że dzisiaj wieczorem wstępniak niedzielny.